Cześć, witajcie. Jesteśmy na budowie domu, dziewięćdziesiąt osiem metrów, projekt Adaś X L z naszej strony internetowej dom dwadzieścia pięć tys kropka p l. Tylko projekt został przerobiony na formę garażu, co zresztą widać. Tutaj mamy dwa wjazdy, no i tutaj mamy duże okno czterometrowe na takie pomieszczenie gospodarcze. Tu akurat planujemy sobie zrobić siłownię. Natomiast coś takiego możecie sobie zrobić, jak tylko sobie chcecie urządzić. My tutaj planujemy właśnie coś takiego. Dwa stanowiska na samochody. Budynek ma wymiary siedem na czternaście. Obecnie jest to złożony styropian. Czekamy na kogoś, kto zrobi wylewki, żebyśmy mogli iść dalej. Tutaj, tak jak wspomniałem, będzie siłownia z dużym oknem przeszklonym. Wejście dodatkowo. Wszystko oczywiście będzie sterowane internetem. Więc mam nadzieję, że w najbliższych dniach będziemy mieli stan surowy zamknięty, bo na razie mamy, jak widzicie, stan surowy otwarty, ale to jest kwestia kilku dni. Chciałem Was zaprosić na kanał Bartka, który nagrywa wykończenie domu trzydzieści pięć metrów, czyli amatorka samowolka. Bartek od dłuższego czasu nie nagrywał na swoim kanale, natomiast rozpoczął przygodę już jakiś czas temu z budową domu trzydzieści pięć metrów, natomiast teraz wrócił do tego kontentu i od nowa próbuje nagrać, jak wykańcza ten dom, pokazać, jak wykańcza ten dom. Dlatego zapraszam na jego kanał, natomiast jeżeli chcecie zobaczyć ten garaż, jak się będzie zmieniał, to zapraszam na nasz kanał WAGHouse. Tam macie mm, wszystkie linki i filmy z budowy tego domu na wprost, które tutaj widać, oraz właśnie tej dziewięćdziesiątki ósemki w formie garażu.